Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek. No i dzisiaj zajmiemy się gazetką Just Kick-it numer dziesięć na dwa tysiące szesnasty rok. Wiem, że w ostatnim czasie u mnie na kanale pojawiały się filmiki prawie tylko z gazetkami. No ale cóż, sezon się zaczął, gazetki wszystkie powychodziły i po prostu dodały różne karty, czy to z Topsa, czy z Panini. No i dlatego trzeba kupować, trzeba otwierać i się tym cieszyć, bo ona naprawdę super promocja od Kikita. W ostatnim odcinku prezentowałem wam Bravo Sport z Topsem, a dzisiaj Panini daje nam do Just Kick-Ita, bo jak wiemy, sama ta gazetka jest właśnie z firmy Panini. No i co was najbardziej interesuje? Oczywiście dodatki, wiem o tym dobrze, Adrenalyn X L, UEFA, E, przepraszam, nie, y, FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć, dwie karty z limitowanej edycji Panini FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące siedemnaście plus dwanaście kart i dwie saszetki z naklejkami. Naprawdę gratka dla mnie, bo nie dość, że bardzo lubię tą gazetę, to jeszcze takie fajne dodatki kart, które też mi się bardzo, bardzo podobają. Tak się ono, moi drodzy, prezentuje. Jeszcze kto nie wie, może cena. Cena to dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Na gazetce mamy gwiazdy Ligi Mistrzów jak Robert Lewandowski, Antoine Griezmann czy Cristiano Ronaldo. No jestem ciekaw, co nam wpadnie w tych pięknych saszeteczkach. Jak mówię, dwie z naklejkami, dwie z kartami i dwie limitki. Wszystko wam pokażę już za chwilkę, tylko to otworzę. Wiem, że trochę spóźniony. Gazetki powychodziły we wtorek i większość już ten dzień od razu zaprezentowała te gazetki, ale ja robię to dzisiaj. Mam nadzieję, że wam to nie będzie za bardzo przeszkadzało. Gazetkę sobie też zaprezentujemy tradycyjnie. No i dodatki. Folia na bok. No i jedziemy. Mamy tutaj te dwie saszetki. Naprawdę naklejki mi się bardzo podobają, tylko jeszcze nie jestem do końca pewien, czy je będę zbierał. Zobaczymy. No i te dwie limitki, to już nie jest tajemnica. W każdym Kikicie jest takie, są takie same saszetki. Tutaj odwrócę i zaraz wam też pokażę. A limitki to Angel Di Maria z Paris Saint-Germain. Piękna limitka. Ja obydwóch limitek nie miałem. Jeśli ktoś nie wie, jaka jest druga limitka, zaraz się o tym dowie. Całkiem mocne tutaj na liczniku sto osiem na ataku, sto siedem w pomocy, a Angel Di Maria, piękna limitka. Sobie położymy tutaj, będziecie dobrze widzieć. A drugą jest Douglas Costa, czy Douglas Costa. Są różne wersje jego nazwiska. Jedni mówią tak, drudzy tak. Brazylijczyk z Bayernu, obecnie kontuzjowany. Brazylijczyk z Bayernu. Dwie saszetki tu, dwie tam. Zaraz sobie się tym zajmiemy. No i teraz wam pokażę gazetkę. Muszę tutaj oprzeć te limitki, żebyście wszystko widzieli.
Myślę, że będziecie w miarę widzieć. Potem je przełożę. No i sama gazetka, takie plakaty tutaj są, nie będę wam już dokładnie mówił jakie, zobaczycie. Kapustka ruszył w świat i portret gwiazdy Mesuta Özila. To zajrzymy, co tam w gazetce. Tutaj reklama najnowszej edycji. Najtrudniejszy rywal, czyli Rumunia, czyli wzmianka o Rumunii, z którą zagramy na, w eliminacjach do Mistrzostw Świata już w najbliższym miesiącu. Najdrożsi piłkarze w historii Ekstraklasy. O proszę. Kapustka ruszył w świat, czyli o Bartku Kapustce oczywiście tutaj chociażby w tle Sergi Roberto, jeden z gwiazd Barcelony. No nie tych największych, ale miał już okazję Bartek zagrać z wielką Barsą. Obrońcy tytułu i aspiranci, czyli Barca kontra Real. Ten mecz już niedługo, jestem no mega ciekaw, zacieram już ręce na ten mecz, naprawdę będzie to super sprawa. Czy klub z Monachium wygra Ligę Mistrzów, czyli taki pewnie taka tutaj wzmianka o tym, czy jakie tam ma Bayern podstawy, żeby wygrać Champions League. Walka będzie zacięta: Juventus, Atletico, Arsenal, Leicester i Manchester City. Tutaj chodzi oczywiście o ligi najlepszych zespołów. Wspaniałe rekordy Ligi Mistrzów. Tutaj jest z przodu Cristiano Ronaldo. Z ziemi polskiej do włoskiej, czyli pewnie polscy zawodnicy w Serie A. No i plakaty mamy tutaj Antoine'a Griezmanna, Pierre-Emerick Aubameyang, Gareth Bale, Leo Messi w blondzie, więc naprawdę bardzo fajny plakat. Zlatan Ibrahimowicz, nie mógł zabraknąć Thibaut Moulin z Legii. No i w środku to trio Messi, Neymar oraz Luis Suarez. To przejdziemy trochę szybciej. Kciuki w górę, tutaj chodzi oczywiście tutaj o jakieś fanpage na Facebooku Lewego i Szczęsnego. Genialny asystent Mesut Özil ostatnio w Lidze Mistrzów, no hat-tricka strzelił z Ludogorcem, to naprawdę niesamowite jest w formie. Legia Mistrzów. No jeden do pięciu, co sądzicie o tym meczu? Moim zdaniem Legia wcale się tak nie zblamowała jak z meczu z Borussią Dortmund. Myślę, że wielu tak uważa. Naprawdę zagrali całkiem spoko. No i jak to mówił, czy to Malarz, czy to inni zawodnicy Legii, wynik jest trochę, no, trochę za dużo tych bramek stracili. Yy, wiadomo, że to boli, no ale tak to bywa. Listy czytelników, tutaj mamy początek Złotej Ery, tu mamy proporczyki kibica Ligi Mistrzów. Patrzcie, Legia Warszawa, top cztery najlepszych yy, drużyn w Lidze Mistrzów. No i Legia się znalazła. Okej. Co notuje sędzia?
Tu mamy komiks Gdzie rodzą się gwiazdy, część ósma już. Tym razem chodzi tutaj o śląskie. Aha, no tak, Błaszczykowski, Piszczek, Glik, Jodłowiec, no więc ma się czym, ma, mają się Ślązacy czym chwalić. A w następnym, to już widziałem w innych filmikach, więc nie jest to dla mnie zaskoczenie. Patrzcie, kolejny dodatki z nowej Fify, dwie saszetki, karta limitowana oraz karta z kategorii Power Up. Więc tyle do najnowszej gazetki Just Kick-it. Na pewno będę chciał sobie ją przeczytać, bardzo fajna sprawa. A to teraz odkładamy na bok. A teraz przejdziemy do części głównej chyba, czyli saszetek. Zaczniemy może od... Od kart zaczniemy, moi drodzy. Zaczniemy od kart. Mamy tutaj saszetkę z Messi oraz z Ronaldo, więc jedziemy. Messi, Dele Alli oraz Benedikt Höwedes. Pierwsza saszeteczka, ciekawe co mi tam wpadnie. Dobra, jedziemy. Mamy tutaj tak, Radja Nainggolan, zawodnik A S Romy. Dalej Javi Garcia z Zenitu. Kolejny zawodnik, ale tam się coś fajnego świeci. Oleg Szatow z Zenitu. Max Meyer z Schalke. Christian Benteke z Belgii i tu jest... No coś niesamowitego, ale szczęście mnie po raz kolejny dopadło, że tak powiem. Mam dwie legendy. Kart Rare, jest to Carlo Ancelotti, Diego Simeona. No i spójrzcie, jest to nowa, dochodzi Jurgen Klinsmann, karta Rare, no pięknie. Niesamowita karta. Jurgen Klinsmann, karta Legend, numer dziewięć. Pięknie, jak mi się uzupełnia ta strona. Chyba szósta karta Rare wchodzi do mojej kolekcji. Pięknie wytłaczana, coś pięknego. No lepiej nie mogłem trafić naprawdę. No oprócz ikony Messiego. Tutaj te limitki wam tutaj pokażę. Aż tutaj Douglas Costa spadł. No i druga saszetka Messi, Lewandowski oraz yy, Gago. Druga saszetka. I tutaj mamy takich zawodników jak... Trochę się pobawimy. David Luiz, następnie Luka Milivojević, Ferreira Carrasco, Yannick Ferreira Carrasco z Belgii, Douglas Costa, który był na karcie limitowanej, więc po raz drugi nam wpada. Pięknie, Jonas Hector i następną, ostatnią kartą specjalną, jeśli chodzi o karty. No i jest to logo Flamengo, pięknie, tej karty również nie miałem, więc jak najbardziej udany unboxing karciany. Jestem mega, bardzo mega zadowolony, super. Bardzo się cieszę z tej legendy Klinsmanna, coś pięknego, no naprawdę nie wiem co powiedzieć, brak mi słów. No i dwie saszetki z naklejek, jestem mega ciekaw. Już otwierałem dwie saszetki z naklejek w Just Kick-icie, ale tam się nie powiodło. Mam nadzieję, że tutaj będzie inaczej, że wpadną jakieś fajne, specjalne naklejki. dwa tysiące siedemnaście, premiera po polsku.
O, tam coś jest specjalnego. Wiecie, te naklejki specjalne chciałbym na koniec wam zostawić. Teraz nie wiem, czy będą dwie specjalne, czy jedna. Bym musiał zobaczyć w tle. Tu nie ma kodu, więc tutaj będzie tylko ten jeden kod specjalny. O, tu też, dobra. Nie będę już wydziwiał. Ajax Amsterdam, piękne logo. Fajna naklejka. Czyli będziemy mieli dwie naklejki specjalne. No i tutaj nic wielkiego nie ma na tym logo, jeśli chodzi o informacje, jak to było w zeszłym roku inaczej. No i mi się to nawet bardzo podoba. Dużo się nie różni od tamtej edycji, no ale co by mieli wymyśleć takiego. Tutaj z jakiego kraju, logo FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć, no i same logo klubu. Piękna naklejka, też sobie położymy do specjalnych. No i bazówki to Diego Lugano z Flamengo. Neymar! Piękna bazówka mi się trafiła, no coś pięknego. Ale dzisiaj fart. Neymar na karcie bazowej. Patrzcie, Michał Pazdan z Legii Warszawa. Super naklejka. I tutaj mamy jeszcze, to jest chyba naklejka Goal Machine. Nie chcę tutaj was ściemniać, ale tak mi się wydaje. osiemdziesiąt osiem bramek. Tak, dwa tysiące trzynaście do szesnastu goals, więc to musi być naklejka Goal Machine. No tak, w tej nowej edycji są specjalne naklejki. Takie właśnie typu Key Player, Goal Machine czy Icon nawet, słyszałem. Edinson Cavani, urugwajski napastnik w P S G. Piękna naklejka, bardzo fajna. Też świetny pomysł. Dużo tych specjalnych naklejek jest. Panini po prostu potrafi się poprawiać z roku na rok. Im się to udaje. I teraz sobie idziemy od tyłu. To chyba też jest specjalna. Mamy tak, Jan Oblak, świetny bramkarz Atletico Madryt, Marcelo z Realu Madryt, Ricardo Bentancur, zawodnik Boca Juniors. No i tu jest jednak bazówka. Nie, przepraszam. Tam było. Do, tak, dokładnie. To jest jednak bazówka Andrea Barzagli z Juventusu. I naklejką specjalną jest kolejne logo, moi drodzy. Jest to logo Olympiakosu Pireus, czyli drugie logo nam wpada. Bardzo fajnie. I tak by, moi drodzy, wyglądał cały unboxing. Ja wam jeszcze raz pokażę te najciekawsze karty i naklejki. Cavani, logo Ajaxu, logo Olympiakosu, no i ta piękna karta legend Jurgen Klinsmann. No patrzcie, jak ona jest cudowna. Bardzo się z niej cieszę, no i wchodzi mi do albumu. No i trzy fajne naklejki, naprawdę mnie ta edycja przekonuje i to już jest chyba tylko kwestia pieniędzy. Tylko tego, czy będę ją zbierał, czy nie. Zobaczymy. I to by było też tyle w tym odcinku. Dwie piękne też limitki mi wpadły. To wszystko oczywiście w nowej gazetce Just Kick-it. Zapraszam na kolejne moje odcinki. Do usłyszenia. Hej!